Ten mroźnik po ciemku.
Idź tak daleko.
No dałem ci kordy na Skype'ie.
Dobra, dobra, luz, jestem na serwerze. O, w piździec, gdzie ja jestem?
Czekaj, tam jest ile? sto dwadzieścia ile?
Prowadź jeszcze w sam środek.
sto dwanaście.
Mhm.
Dobra, da dajcie, dajcie mi X-a jakiegoś.
A Z na ile jest?
Co ty chcesz, kompulik?
Jakieś kordy, gdzie wy tam sz- szlejecie.
No to na Skype'ie wysłałem.
A chuj mnie na Skype'ie interesuje, teraz jak ja wyłączę w ten Minecrafta, to mi się Fraps zawiesi.
Kurwa, mi się Minecraft zawiesił, chuj, wyjebało z memory.
Dobra, X... Xa, dobra, Xa mam dobrego, to...
Ale zwierzyniec, kurwa.
Ej, dobra, ja idę. Ej, Spardo, daj mi jedną pszenicę.
Nie mam. A mam.
No daj!
Ale fajnie zimy tu najebało.
No.
No daj, Spardo.
O, zo... Kurna, wy nie gracie na Peacefulu?
No nie.
Aaaa, kurwa, ginę.
No Spardo!
No co, kurwa?
Ura uratować, uratować cię swoją mocą bogów?
No daj jedną pszenicę. A dobra, nie.
Nie, nie trzeba. Ja mam własną moc bogów.
Dobra.
Na Z tam jest minus dziewięćdziesiąt
Polega na od...
A...
jeden, nie?
Świetnie, zaraziłem świnię i krowę. No ja pierdzielę.
Czym mnie zaraziłeś?
No,
No?
sto dwanaście,
pszenicą.
Tyfusem.
dziewięćdziesiąt jeden.
I chuj, i wyszedł
A miała być krowa i krowa i byłoby krowiątko. Ej, ja te krowy i świnie
Ale...
Kurwa.
przekopię do następnego pomieszczenia.
<laughs> Skoczył Spider-Man, kurwa.
Ale wyszła świnia i krowa i wyszedł Spider-Man.
Ciekawe, czy można dwa pająki.
Ej, jakby co, Krzysiek, to teraz nie masz wstępu ym, do góry.
Czemu?
No bo ja tu wprowadzam zwierzęta.
A czemu <laughs> ja nie mam iść?
Kurwa, gdzie... Kurwa, gdzie wy jesteście?
Robimy lekkie zmiany,
Bo sobie się
O!
dlatego że jest przewidziany w kontrakcie.
przekopnąć.
Widzę, w, widziałem jakiego, widziałem jakiegoś leszcza.
Teraz w życiu świat.
Widziałem jakiegoś leszcza.
Kurwa.
A,
Tylko że mi się czanki nie doczytują, a w...
a to pewnie ten, co się zgubił.
No zaraz, zaraz mnie ten kostek zajebie, no kurwa.
O! <laughs> To ciebie widzę!
<laughs> I chuj.
<clears throat> No, chodźcie.
No wypierdalaj.
Da.
No.
Kurwa, nic nie widzę. O, ko jakiś kostek.
Czekaj, chodź, chodź.
O. O, spierdolił się w dół.
Ej,
Ja se,
Spardo.
jeszcze mu tego igla nie rozjebaliście?
u, ja se usta...
Nie. <laughs> Ej, Spardo, patrz na mnie. Spardo, patrz. Dzień dobry. Nazywam się ma, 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 Maciek z klanu.
I w tym momencie cię akta dojebała. Jesteś na YouTubie, chłopie!
Maciek.
Mówiłem ci, ci tobie, że jest impreza u Oli.
U Martyny. A nie.
Tu.
U Oli.
Woli?
Tu.
Przepraszam, w którą stronę mam iść?
No, w stronę kordu. No wydupczaj z mojego domu.
Gdzie ty mi tu tymi oknami, kurwa?
Tak się świeciło światło.
sto dwanaście minus dziewięćdziesiąt.
Wydupczaj z mojej posesji.
Chuj, że to jest góra, ale...
Kurwa.
O kurde. O jedno H P.
sto dwanaście minus dziewięćdziesiąt.
O ja pierdzielę. Ej, Rył.
Bardzo po, po coś do mnie na górę.
Rył.
O kurwa.
Rył, chodź no.
Auć.
Chodź za mną. Ej, Krzysiek. Wow, Krzysiek, chodź. Wow.
Chodź.
Co?
Patrz, patrz, patrz.
Kurwa i chuj.
Ej, tu trzeba sobie jakieś drzwi wstawić, bo patrz, bo tutaj są zwierzaki.
<laughs> Ej, to ja sobie tu ścianę postawię.
Ej, teraz tak, żeby nie spalić roślinek.
Drzwi postaw.
Ryu, mogę ci tylko tyle powiedzieć, że masz fajnie na chacie.
Spardo. Ja? Ale zwierzyniec.
No zdupczaj. <laughs>
<laughs> Grozisz.
Nie, świnie chciałem.
Ej, postaw tu drzwi jakieś.
No po co mi drzwi do kurnika?
Mają być drzwi.
To jakiś expanded edition jest, tak?
<laughs> To postaw. Postaw drzwi do kurnika.
Kurwa.
Ej, świnia mnie wyciskaj.
O, to się na mnie patrzy.
Aaaa.
Ale jajce.
Potem.
Zamknąłem w środku śniegu całe <laughs> wiadro z lawą, kurwa. I chuj się nic nie topi. Zobacz, co za twardo.
Gdzie, gdzie, gdzie? O kurwa. To jesteś niedojebany. Ale ja chcę to lawę.
Junior.
Boże. To jest tak, dzięki za minutę.
Ja pierdolę, co za nuby.
Kurwa, no weźmie się trochę wody i się obsydian zrobi. Ja pierdolę. Żeby nie myślicie.
Ja jebie, jak tam do was wejść, kurwa, na tą górę?
Dawaj moje buty, Spardo.
E, od tyłu są schody.
Spardo, oddawaj moje buty i moje itemy.
Ej, gdzie, gdzie wlazłeś?
Kurwa, od tyłu są schody.
<laughs>
Dawaj to.
Ej, stary, ja ci pomogę.
Kurwa, co jest z tą lawą?
O. Kurwa.
Patrz, patrz, jakiś żelazo wyczarował.
Spardo, uśmiechnij się, w kamerze, w ukrytej kamerze jesteś.
Patrz, żelazo wyczarował, jebany czarownik.
Ej, dajcie mi jakiegoś kilofa.
Cześć, nazywam się Spardo, ukradłem Minecrafta.
Ej, ja tu lawa.
<laughs>
<laughs> Kurwa, zamarzło i chuj.
Spardo. Ej, Spardo.
Masz może jeszcze trochę tej... A, tej lawy?
Spardo!
Nie mam, tylko jedno wiadro miałem.
No mam.
O kurwa, jakie lagi.
Co?
Nie ma lagów.
To mi... Cicho bądź.
Jak ja nie mam lagów, to nikt nie ma lagów. To jest logiczne.
O, ja sobie pożyczę trochę. Ej, Krzysiek, daj mi drewna.
No zdupczej, kradniesz mi drewno ciągle i wszystkie inne surowce. Ja pierdzielę.
Idę, idę trochę w świnie porzucać śnieżkami.
Wziąłem trochę węgla. Bo z węgla zrobię ten, drewno.
<laughs> Ale ubarwał mało.
Ja tu gram w grę, a ty mi przeszkadzasz.
Jaką?
Prawa autorskie akta, przepraszamy.
Właśnie, nie wymienię tytułu.
Nie, nie skończyłem.
O! O!
Ale sorry, już dostajesz za własność umysłową tekst, będę grał w grę.
Właśnie.
<laughs> A i pewnie nie, z, żadne, z cudzego źródła ją wziąłem.
Ja...
On tam jest!
Możemy porozmawiać przez, przez internet.
<laughs> On tam jest! Kurwa, kto znowu wyczarował lawę?
<laughs> No i zepsułem.
Jak to kurwa zrobiłeś?
<laughs> Zepsułem.
Ja to naprawię! Ja to naprawię! O kurwa!
Krowa.
Spadłem! Weź tu ktoś wylej wodę, byle szybko!
Ale was słychać po sto razy.
Ale to laguje. No.
Cicho!
Ej, co to jest na dole? Nie wiem, bo kurwa to woda.
Kurwa! Ja się palę w wodzie.
Spardo, chodź tu na chwilę.
Czekaj, bo grzyba wsadzam. Co? Gdzie, gdzie, gdzie mam iść?
O kurwa. Yo, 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 yo.
Dzięki.
Co ty robisz, ty? Jak zwykle e, cechujesz się prywatą, e, zero jakiejś usługi dla społeczeństwa, zero patriotyzmu, zbudował sobie chatę i ma wyjebane jajco, kurwa jebane.
No logiczne.
O, tutaj masz leżał twój jakiś żelazowe coś, żelazowe.
Spardo, od kiedy ty jesteś patriotą, kurwa?
Zostaw to.
Od zawsze, człowieku.
<laughs> Samurowy.
Mój pies.
I, i silibek rynka.
Ja.
Ich bin Karabin.
I śladę żabę.
Ktoś, ktoś, ktoś zajebał Deutschland.
Ej, jaki tu jest poziom trudności włączony?
Ej, kurwa, bloki nie.
E,
I bin karabin, tak? Tak, tak. Dobra.
Ja, ja, sicher.
No stary.
O kurwa!
<laughs> Co, coś nam spadło, jakiś rat. <laughs>
I wpadł prosto do Netheru.
zabiłem rata.
Ej, kurwa, nie chcę nic mówić, ale zaraz nam padną wszystkie te...
Ej.
Byłby ktoś tak dobry i mnie tepnął?
Ej, jak powie... Ej, Krzysiek, pamiętaj, że jak teraz powiesz zabiłem rata, to Tofik może cię posądzić o ten, o prawa autorskie.
<laughs>
Ej, może dam krowom pić, co?
Ale ja, te, ale ja tego nie wrzucę na YouTube'a teraz.
Ej, tepnąłem cię, czy nie?
Tepnąłeś.
Takie klimatyczne miejsce.
On tam jest!
Jest, jest, je, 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 jest.
Ej, wy się ogarniajcie, bo trzeba ścinać tą cukrową trzcinę.
Ja pierdzielę.
Może... Może dam krowom pić, co?
Nie, nie, proszę nie.
Ej, dobra.
Kurwa, tu są schody.
Ej, dobra, ej, tak?
A ja się wspinam jak głupi.
No tak, no mówiłem ci, że od tyłu są schody.
A wiesz co, ja skąd miałem wiedzieć, z której strony jest od tyłu dla ciebie, no?
Zaorałem.
Nie widziałem cię nigdy.
Tam, wiesz, wiesz, zależy jak leży.
<laughs> No.
Z przodu jest optymalniej, można powiedzieć.
Pierdolę, idę sobie zrobić ziemiankę, chociaż tyle będzie mojego.
Kurwa, już myślałem, że mówisz ziemniaki.
Barto, a ty w ogóle masz już jakiś domek?
No.
<laughs> No.
O tutaj.
To powiedz mu, wita, witam sąsiada.
Ja, ja, mam, ja, <laughs> ja mam nawet ognistą fosę.
Fuck!
No zakitrałeś mi ten, zakitrałeś mi tą osłonkę skrzyni, co ci zrobiłem.
Fuck! Kurwa mać!
No ty chuj.
O tak jest! Znowu!
<laughs> Wiesz, że ja mam półtora serduszka?
Byłby ktoś tak miły i wrzucił mi jakieś narzędzia do wąwozu, bo nie jestem w stanie stąd wyjść.
Ja pierdzielę, całe życie z nim.
O kurwa, tu jest spawner był.
On tam jest pusty, bo oni go okradli.
To.
O, gdzieś jestem.
O nie.
On tam jest. <laughs>
Ja pierdolę. I ja to mam na YouTube'a wrzucić?
No.
Nie, nie rób nam wiochy, bo nas akta do, dowali przecież.
I tak was, i tak was dorwie, ja musiałem czterysta kilometrów z domu spierdolić, to was też wiebie. To, to,
Ja musiałem tylko trzysta dwadzieścia, także luz.
Dobra, cicho, bo chleba szukam akurat.
to, to, to drzewo można ściąć, czy ono tu jest, nie wiem, jakieś e, ważne?
Bardo, ja jutro będę w Suwałkach.
To jest zajebiste, to jest drzewo zajebiste, zostaw.
Dobra.
Bardo.
Wbiję tutaj ten pal, kurwa, bo nie mam z nim co zrobić.
A jak się robi chleb?
Bardo, ja jutro jadę do Suwałków.
To dobrze. A ja jadę do Opolów.
A ja kurwa nigdzie nie jadę i też jestem fajny.
No chuj, jedziesz do Opolu w Sparto, pojebało cię?
No nie wiem, bo oni tam mieszkają.
Aha, o ty skurwysynu, urwiesz mnie od internetu.
Ej, Loju, Loju.
No zostaw drzewo.
Słucham.
Ej, czekaj, gra nas teraz pięciu, nie? Czyli na Summoner's Rift pięć na pięć. A nie, czekaj, bo ten, bo Mirek jak zobaczy Lola, to...
Może się będziemy ponapier-, może się ponapierdalamy.
Co tam się denerwujesz, stary? Robi się tak, to
Loju, grałeś już kiedyś w Lola?
Kiedyś grałem ze Spardem, ale wkurwiłem się i już nie gram ze Spardem.
LOL to jest gra dla leszczy.
Ale patrz, patrz. Patrzcie.
A poza tym ja nie ściągnę ci teraz Lola, ponieważ mam taki zajebisty transfer, że po prostu sam Chuck Norris by się powstydził.
Patrz. O, nie mogę.
A ja nie ściągnę LOLa, ponieważ to jest chujowa gra.
Chodź tu. Ej, weź ktoś skocz na dół, trochę wykop tego. Nasionków z trawy. Bo tutaj jest
No to chuj.
I...
mało tego.
Dobra, ja, ja jest...
Nasionku?
Panowie, patrzcie, co funduję.
Ja jestem na dole. Ja...
Geronimo!
Ja jestem na dole, wykopię wam nasionków.
Sparto i ty, Brutusie, przeciwko mnie, nasionków.
Ja mam dwa nasionków.
Nasionuków, dobra, czekaj.
Lol.
Dobrze, że nie powiedział, o kurwa, rozjebałem się.
O kurwa! To wybucha!
Masz jakieś nasiona? Coś?
No nie, no co, wszystko ci posadziłem, jakbyś nie zauważył.
No tak, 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 tak. A masz trochę tego?
Za...
No, trochę tego?
Czego?
Zamknij...
Czego?
Masz penisa?
Cisza, kurwa, zajmijcie się, czy tam zajmujecie, ja wam nasionka pozbieram.
No co?
Miłosz, zamknij się, kurwa. Piszy, piszesz mi, kurwa, z dwóch stron. <laughs>
Ej, może jeszcze tu to, to fika dodamy, co? Żeby było weselej.
Nie, stary, bo tu spadnie ratio tak, że człowieku.
Ludzie, ja to wrzucę na YouTube'a i stracę subskrypcję.
King będzie milion.
A ja to na, na Skype.
Nie, ty nagle dostaniesz tysiąc.
Ta, pewnie. Chciałbym.
Z takimi przekoksami.
No iglo to już mu wiele nie zostało, kurwa.
Ej, ma... Ej, ma ktoś patyki?
Ja mam, ale ja jestem głęboko.
Ja mam strzały.
A ja mam osiem drewna, pniaczków znaczy. Kurwa. Nie ma!
Jakiś...
Kurwa, to muszę wejść Maćka obejrzeć.
Jakiś...
Nie ma, kurwa! Który to, który to włącza?
<laughs>
Ja nie mogę, już mnie, już, już mi na psychikę działa to słuchanie podwójnego tego, kurwa, głosu.
<laughs>
Ja, ja pierdolę.
Czuję się, jakbym był konkretnie zjarany, kurwa. Jeszcze dopalaczami.
Drzewo. On tam jest. Znowu jest.
Ja pierdzielę.
Ile wam tych nasionek, kurwa, trzeba?
Tak gdzieś z dwa staki.
A, okej.
Czekaj, ja trochę powiększę to nasze jezioro, bo jest fajne.
Ej, stary, wrzucisz na YouTube, jak zbierasz nasionka?
No ba.
Pójdziesz stąd czy nie, bo jak pierdolny siekierą, kurwa.
<laughs> No kurwa.
Patrzcie, chłopaki, jaką fajną fontannę zrobiłem, kurwa.
Ej, mo może coś z klasyki, co?
Ale urwał?
Kurwa, re rekla reklamę Calgonu, kurwa, wrzućcie.
A, to już chujnia.
Można na krzyżu budować.
To za młoda.
Przepraszam bardzo, ja tu potrzebuję prawa autorskie do wszystkich materiałów, które są wrzucane.
Fiddlesticks na plecach.
To najpierw, to najpierw się Spardo spytaj, czy on ma w ogóle, kurwa, keja do Minecrafta.
Powie...
<coughs> LOL.
Ja?
LOL to jest chujowa gra.
Ale cię słychać, stary. Masz taką fajną przypadłość. Słychać u ciebie wszystko na chacie, tylko kurwa to, co puszczasz, nie.
<laughs> Coś, coś w tym jest. Jakieś złota myśl.
Kto rozjebał źródło?
Złota myśl Juliama Tuwima. Juliama, kurwa. Masz, kurwa. Tu jest krzyż. Epicki w chuj, ale innego nie umiem niestety. Jestem noob minecraftowy.
Dobra, a tak na serio, ile wam tych nasionek, kurwa, trzeba?
No tak, to jest dwa staki.
No, od zajebania jeszcze więcej.
Weź mnie nie wkurwaj, bo ja ci przyniosę te dwa staki, no.
<laughs> Spoko.
Przynieś całą dużą skrzynię. Bardzo rozjebałeś mi jezioro. Ty, Brutusie, masz, kurwa, ci ziemią zapierdolę, kurwa.
Dobra.
Zabiję twoje świnie.
No to są moje świnie, kurwa. Nie ja je tu przytargałem jak debil. Chociaż żarcia.
Kurwa, moje jezioro i chuj.
O Jezu.
Już cię nie kocham.
Zrobię sobie chleb.
Boże. Ale krzyż fajny mi wyszedł, nie?
Ja, ja.
Nie wkurwiaj mnie. Czekaj, wykopię trochę dirtu, kurwa. Ujrzę tam pod nogami, kurwa. O, temu, temu się do chaty przekopię i chuj.
Zdupczej z mojej chaty. Wydupczej stary z mojej posesji.
Sorry.
On tam jest. Znowu jest.
Ja pierdolę.
Puść to, bo to jest puenta dzisiejszego wieczoru.
Nie.
Trzy. Na trzy, na trzy.
Na trzy na trzy.
Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy. Bardzo pamiętasz, jaki to był hicior, jak mieliśmy, kurwa, Dark Reapers?
Tak.
No
Jak się w C S-a grało, to był hicior.
No to mówię właśnie.
No ja nie wiem, co to jest The Preppers, czy ci... Nie wiem.
Dark Reapers, to był nasz klan kiedyś. Ja miałem wtedy, mm, można powiedzieć, bardzo mniej lat.
Setny level w chwili miałeś.
Nie, w, w T V miałem zawsze dziewięćdziesiąty dziewiąty, kurwa, no nie umiałem prze-, przeekspić do nichuja.
Zdupczej z mojej posesji.
Chuj! Ty, twój patrz.
James, chuj.
Pokazać ci trolla? Trollolo.
<laughs> Lol. Jaki... Jaki hard...
Teraz z drugiej strony wbicie. Raz, dwa, trzy.
Masz...
Ja nie mam many, czekaj. Ja nie
Dawaj do przodu idź, od drugiej strony pójdziemy, kurwa, rusz.
Raz, dwa, trzy.
Bicie Masterczuki.
Lecimy.
<laughs>
Bicie masz czułki.
Tak, Mirek, wracaj, już wystarczy.
Raz, trzy.
Wystarczy. Wracaj.
Chipsu albo...
Ale jedno jest pewne, kurwa, gościu o niku Masterczuki nieźle się zrobił popularny, kurwa, na YouTubie, no ni chuja.
O, Spardo!
A, bo tam była dziura.
No ja mówiłem tam. A, dobra. Czy ty mówisz Masterczuki?
To nie ja gadam Masterczuki.
Ziemniak ty pało.
Kurwa, nie mogę z tego nigdy, kurwa, jak to oglądam.
Mundur na plecach.
Raz, dwa i trzy. Masterczułki. Polską nie ma. Nie ja. Dobra,
Jakie pały zabudowały mnie!
Bijcie masterczułki.
To bijcie masterczułki.
Wiem.
Bijcie.
Ej, czemu ja się wyżej nie mogę wybić? No normalnie to jest po prostu patetyczne i żałosne bardzo. Chociaż patetyczny wyraz znaczy cokolwiek innego. Ale próbuję być inteligentny.
O kurwa, szkielet.
Dobra, walcie go. Na trzy teraz.
Gin, dziwka.
Raz, dwa,
Ej, jak dołożyć ten, jak dołożyć... Um...
trzy.
No kurwa, co za chuj, jebany nieśmiertelny.
Bijcie masterczułki.
Dobra, ej, kurwa. Ej, ten tępy chuj, co chciał nasionka, proszę o tepa dla mnie.
Kurwa, widzę.
Tak, tak, dokładnie, tak.
<laughs> Wiesz, że słychać cię z dziesięciokrotnie.
Mam powtórzyć?
<laughs> Lepszy jest Spardo, tak, tak, dokładnie tak.
To se... To se... Powtórzę, kurwa. <laughs>
Uważaj, Spardo, bo on
Tepcie mnie, kurwa!
Ej, chłopaki, ale niech ktoś mnie łapie, okej?
Tepać mnie, bo zginę!
Trzy. Na trzy, na trzy, na trzy.
Teleportnij go, bo zaraz nas na YouTube zabije.
Ej, chodźcie mnie teleportnijcie na wielki totem, nie zejdę z tego krzyża, proszę was.
No, kurwa.
I teleportnij Mirka.
Kto, kto, który chciał te nasionka?
Ja chciałem.
To mam ich pięćdziesiąt.
Ej, no kurwa, stoję na tym krzyżu jak debil, może by mnie ktoś teleportnął z łaski swojej.
O, tu jesteś. Dawaj. Czekaj, gdzie ten kumpulik? Wejdź.
Nie wiem, gdzie jestem.
Chodź, dawaj, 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 tutaj.
Gdzie? Na dół?
Uta
Za tobą. Do góry.
Kurwa. Tu, tu, tu.
Spardo, luknij na ten, luknij na...
Ja jedyny bez skina w tej grze.
Spardo?
Nie wiem.
Tak, ja, dawaj.
Spardo, kurwa.
Proszę.
O Boże.
Ja pierdzielę.
O, elegancko.
Ej, no niech mnie ktoś ściągnie stąd, kurwa.
Chodź na główkę.
Jakby, jakby ktoś chciał, to mam jeszcze dwadzieścia sześć pniaczków, trzy jajki i szesnaście dirta.
Dobra, chuj, wyrzucam swoje wszystkie itemy i polecam.
Pniaczki, pniaczki, pniaczki.
Kto? Prosiłbym po nikach, bo nie, nie znam po głosie.
No siema.
Spardo! Spardo, łap mnie!
Gdzie ty jesteś?
Na krzyżu, kurwa.
Kto chce pniaczki? I kto ma kurwa taki przegłos?
No ja, który skacze. Chcę
No,
Ej, Spardo,
pniaczki.
kurwa.
zrób, że taki, taki, taki wielki, kurwa, pierdol i ten, i zejdziemy razem.
Masz i łap.
Ja chciałbym zrobić wielkiego kutasa.
A bardzo dziękuję.
No nie ma za co.
Nie do ciebie.
To do skrzynki wybierę, resztę idę się zabić.
Czekaj, bo ja sadzę ten. Zioło.
Puknij się wzięło, będzie wesoło.
O kurwa.
On, on gra w grę.
Szatan, kurwa!
Co to kurwa było?
Ty, Malwy, skąd ty go wyczarowałeś? <laughs>
Ej, ty, na pewno nie z Suwałek.
<laughs>
Tak.
Suwałki rządzą.
To jak ja stąd zejdę, to jestem kurwa boss.
Cicho być.
Wiesz, wiesz co znaczy boss?
Wiem.
Co?
Zbierać nasionka, czy kurwa co? Nie! Wyłącz to! Kurwa.
Kurwa! Ej, nawet mi się nie spierdoliłem, że tak powiem. Ale chujowy ten krzyż.
Oh.
Wygląda jak krzyż z kutasem, kurwa.
Aż się boję.
Ja się spierdoliłem przez chwilę, kurwa. I'm a foreign Malaysia.
Dobra, zaraz przerwam nagranie.
Co oni ćpają?
Nie wiem. Ale aż się boję.
Ale jak to wejdzie na YouTube'a, to ja proszę bardzo uprzejmie o linkę, kurwa, bo,
Będzie na YouTubie, będzie.
A i czemu dla krzyża zabrałeś prącie?
no bo mnie wkurwiało.
Jak już profanacja, to na maksa.
No jak już profanacja, to tam powinniśmy creepera na środku postawić.
<laughs> Poczekaj, stary.
Majstrujcie szybciej, bo mi się miejsce na dysku kończy.
Stary, zboostuj sobie crafting.
Ej, ona jest słodka.
Ale ten ma fajną chatę.
Kto mi kurwa na Skype'ie napisał? Przy... Któryś z was?
Ona jest przesłodka.
Bo przyznać się, jak zminimalizuję Minecrafta, to mi fraps przycina. Także jak to któryś do mnie, to... no.
Ej, mam pomysł, stary, zrobimy...
Ja też mam pomysł.
Ej, słuchaj, wpierdolisz się na ten krzyż, nie?
O, dzięki bardzo.
A nie ma problemu. O!
Słuchaj.
La, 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 la.
Ej, Spardo, słuchaj, wpierdolisz się na ten krzyż, nie?
No.
I go podpalisz. I będzie Ku Klux, Ku Klux Klan motyw.
Poczekaj, muszę drabinę wziąć.
Po chuj drabinę.
Ej, ja też.
Nie.
Dobra, weźcie mnie tepnijcie, mam nasionka i pniaczki i już mi się nie chce ze spawna biec.
Tepnij go, stary.
Co ty, a ty grasz w Murzyna, czy w co?
Dankeschön. Gram w grę.
A.
Jaką?
Tomb Raider.
Dobra, chuj. Rzucam pniaczki, rzucam nasionka.
Czekajcie.
I wychodzę stąd. Co wy tu majstrujecie? O kurna. Tu jest krzyż! Zagadka się wyjaśniła.
Ej, Fago, ej, robisz te, te, te drabinki?
No już.
Będzie można z krzyża obserwować okolice.
Dobra, ja, ja teraz zrobię cięcie, żeby ten fi- O Jezu.
No.
Żeby, żeby ten film nie miał pół godziny, to ja go teraz
Nic.
No nie działa tu dwie.
zrobię cięcie.
No to zle.
Malzuj, zamknij się.
<laughs>
Dobra, chuj, robię cięcie.
I te na dole.